Witam wszystkich na moim kanale. Tak jak w tytule filmu, dzisiaj będzie o, o tym, ile czasu, ile gładzi dziennie jestem w stanie położyć i ile, ile użyłem gładzi, jeżeli chodzi o to zlecenie. Tam było dokładnie sto dziesięć metrów kwadratowych do położenia, a, a stali widzowie mojego kanału wiedzą, że ostatnio często pracuję na atlasach, na gładzi Atlas G T A. A dlaczego taki film? Często pod filmami y, o tematyce gładzi, czy też jak szlifowałem gładź, kładłem gładź, jedną warstwę, drugą i tak dalej, czy przygotowałem gładź pod gruntowanie i pod malowanie. Często pis-, piszecie w komentarzach, ile dziennie gładzi robię, jakie metody używam, yy, czy robię w pojedynkę, czy w kilka osób, yy, jak, ile, jakie zużycie mam gładzi i tak dalej. No wiadomo, że ja Wam to przeliczę, yy, najlepiej to będzie, jak Wam przeliczę to na godziny, bo wiadomo, że dniówka dniówce nie robię, bo jedni powiedzą, że na przykład sobie w ciągu dnia pięćdziesiąt metrów gładzi, czy tam trzydzieści, ale robię po dwanaście godzin albo czternaście, a drugi powie, że zrobi trzydzieści albo też czterdzieści, a powie, że robię, że pracuję po osiem godzin. Dlatego ja sobie po prostu zlicz-, zliczę, zliczyłem te wszystkie czasy, ile czasu mi to wszystko zajęło od przygotowania tynków pod gładź, yy, bo położenie dwóch warstw, szlifowanie, gruntowanie, czyli ściany przygotowane do malowania. Zliczyłem, z-, zapisywałem sobie po prostu godzinę, ile czasu poświę-, poświęciłem na wszystkie czynności, zrobiłem podsumowanie, rozpisałem sobie na, na kartce, ile czasu mi to zajęło i zrobiłem takie podsumowanie na koniec filmu. Chodzi głównie o to, yy, kolejna sprawa, może też ważna, bo po prostu nie robiłem tej gładzi, nie było, nie była, to nie było, to nie była ciągłość prac, że na przykład robiłem codziennie gładzie, tylko gładzie i gładzie. Yy, w międzyczasie też robiłem elektrykę, bo tam było trochę zmian elektrycznych, dlatego nie byłem w stanie tego zapamiętać. Yy, rozłożyło się to w czasie po około dwóch tygodni, ale oczywiście, tak jak mówię, powiem, podam Wam realną, realny czas, ile na to potrzebowałem, z tego względu, że na przykład jeden dzień robiłem gładzie, tak jak mówię, często przerywałem, położyłem hydroizolację w łazience, hydro-, hydroizolacja mi wysychała, wrzuciłem dalej do gładzi i tak dalej. Zrobiłem sobie takie podsumowanie. Myślę, że dużo osób może to zaciekawić i możecie też pod filmem napisać, czy waszym zdaniem jest to dużo, czy jest to mało. Zaznaczam, że robię to wszystko sam, czyli w pojedynkę. Metoda nakładania, metoda nakładania gładzi, jeżeli ktoś nie widział moich filmów, to nakładanie wałkiem. I, Atlas, i używam, tak jak mówię, używam at-, gładzi Atlas G T A. Może tutaj zacznę od, od średniego zużycia. Producent podaje na opakowaniu, czyli na wiadrze, w tym przypadku osiemnaście kilogramów, że jest to zużycie około jeden kilogram na metr kwadratowy przy jednej warstwie. Oczywiście dużo zależy od tego, jak grubą warstwę nakładacie i w jakim stanie są tynki, tak? Bo się może okazać tak, że tynki nie są zbyt dobrze dopracowane i Bywało też czasami, ja też miałem takie czasami sytuacje, że jedna warstwa gładzi na przykład, czy przepraszam, dwie warstwy gładzi nie starczyły, trzeba było zaciągać na trzy razy, no to wiadomo, że trzeba już inaczej za to policzyć, no i czas samego, samego wykonania gładzi, czas pracy jest znacznie, znacznie większy. Na tym zleceniu te tynki wymagały w niektórych miejscach tylko delikatnego przeszlifowania, jakieś tam były bąble odparzenia, no to wiadomo, że to trzeba usunąć przed położeniem gładzi, bo jeżeli to pominiecie, to podczas nakładania gładzi wyjdą wam różne problemy, będziecie, po prostu gładź wam tego nie zaciągnie, będziecie musieli trzy albo czterokrotnie zaciągać sufit, no na pewno byście tego nie chcieli, lepiej się przyłożyć do samego przygotowania i oczywiście to zaciągania tak samo. Jeżeli dobrze sobie rozprowadzicie gładź, o tym też już mówiłem niejednokrotnie na moich filmach, że szlifowanie to już naprawdę szybko idzie. Na, na obecnym zleceniu, którym jestem, na sto dziesięć metrów kwadratowych gładzi poszło dokładnie jedenaście wiader po osiemnaście kilogramów, czyli łącznie daje nam to sto dziewięćdziesiąt osiem kilogramów. Czyli przeliczając to na metry kwadratowe, średnie zużycie wyszło mi na metr kwadratowy, oczywiście mówimy tutaj przy dwóch warstwach, jeden przecinek osiem kilograma. Tak jak mówiłem wcześniej, to znaczy przed chwilą producent podaje, że średnio jest jeden kilogram na metr kwadratowy, to czyli z tego co producent podaje, to wyszłoby dwa kilogramy, ale wyszło mi jeden przecinek osiem. Tak, tak jak mówię, dużo zależy od tego, w jakim stanie są tynki i jak grube warstwy nakładacie. Jeżeli chodzi o czas położenia gładzi, yy, łącznie potrzebowałem na położenie stu dziesięciu metrów kwadratowych czterdzieści osiem godzin. Yy, Pewnie będziecie się zastanawiać, dlatego, dlaczego tak, tak mało gładzi jest na tym, na tym mieszkaniu, na tym zleceniu, ale sporo części ścian jest, będzie wykonane, wy, wykonany mikrobeton, dlatego tam gładź nie była wykonywana, dlatego nie więcej jak nie około dwustu metrów, czy powiedzmy stu siedemdziesięciu, tylko jest metrów sto dziesięć kwadratowych. sto dziesięć metrów kwadratowych podzielić na czterdzieści osiem godzin, co daje na godzinę dwa przecinek dwadzieścia dziewięć metra kwadratowego na gotowo. Co mówię, co mam na myśli tutaj mówić na gotowo gładź. Tak jak wspominałem wcześniej, przygotowanie tynków. No oczywiście nie wliczałem czasu, nie wliczałem czasu, jeżeli chodzi o przenoszenie narzędzi z miejsca na miejsce, jakieś tam płyty kartonki z profilu, no wiadomo, chciałem Wam przedstawić, ile czasu potrzebowałem na, na położenie samych, położenie gładzi na, stu, na, na metrażu stu dziesięciu metrów kwadratowych. Mówimy tutaj to oczywiście o sufitach i o ścianach. Wiadomo, że trzeba wziąć też pod uwagę to, ile macie skosów, ile macie okien do obrobienia. Tak mówię, to jest ta, ten czas i ten, i ten zużyty materiał, który Wam podaję w filmie, to jest na, na obecnym zleceniu, <clears throat> przepraszam, obecnym zleceniu, który ja potrzebowałem czas, żeby to wszystko wykonać.
Jeżeli chodzi o przygotowanie, to tak jak mówię, przygotowanie tynków, zeskrobanie, jakieś tam czasami w miejscach trzeba było zeszlifować, zagruntować to, położenie dwóch warstw gładzi. Jeżeli chodzi o nakładanie mokre na mokre, jeżeli chodzi o Atlas G T A, wiem, że Atlas G T A na to pozwala, chociaż ja jestem, ja raczej stosuję taką zasadę, że kładę suche na suche, każdy ma jakieś swoje inne zdanie i jest też możliwość obróbki na mokro tej gładzi. Ja zazwyczaj nie podchodzę do tego tematu tak, wolę po prostu standardowe szlifowanie gładzi po, po całkowitym wyschnięciu. Tak jak mówię, położenie dwóch warstw gładzi, szlifowanie, odpylenie, czy też niektórzy używają jakiegoś mopa do odpylenia. Ja, ja tam po prostu stosuję taką zasadę, że odkurzaczem przemysłowym sobie przyjadę z ściany i sufity, żeby ten, ten pył, który został po szlifowaniu, wciągnąć. No i oczywiście takie odpyle, odpylenie całości, yy, gruntowanie ścian i sufitów, czyli przygotowanie, yy, czyli wszystko przygotowane pod malowanie. Yy, reasumując na koniec, tak jak mówię, yy, no, no moje, czas, moje czasy na tym zleceniu wyszły tak, że na godzinę jestem w stanie położyć dwa przecinek dwadzieścia dziewięć metra kwadratowego. Mówimy tutaj o czasie, yy, yy, o na, na gotowo, tak jak mówię, gładzie przygotowane pod malowanie. Zapewne większość, część, czy większość może nie, część z Was będzie mówiła, że to jest dużo, jedni powiedzą, że to jest mało. Ja tak po prostu mówię, ile mi to wyszło, nie będę mówił, że położyć pięć metrów czy dziesięć metrów na godzinę. Myślę, że to jest wynik średni. Wi-, wiadomo, że w międzyczasie nie liczę tego, że to jakieś przerwy były i tak dalej. Wliczyłem po prostu cały czas, mogłem gdzieś tam o, o jakieś pół godziny się pomylić. Wiadomo, że na jednym zleceniu zrobicie więcej, na drugim mniej. Tak jak mówię, ile ma, zależy od tego, ile macie okien, ile macie drzwi. Nie, oczywiście nie, nie liczyłem też tutaj zabezpieczenia okien i parapetów, tak to by po prostu nie wliczyłem to w czas położenia gładzi, może powinienem to zrobić, ale wiadomo, że zabezpieczyć te okna i, i parapety to też trzeba, nie tylko pod, nie tylko pod gładzie, ale też ta folia już zostanie pod malowanie i inne prace, dopiero ta folia będzie zrywana na koniec całego zlecenia. To co, myślę, że w tym filmie będzie to na tyle. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to standardowo piszcie w komentarzach. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.